Jakby tu rzec, okadzony jest, ciotka Ju wygląda tak.
Jest już okadzony spalinami.
W barwach naszego narodowego przewoźnika. Tak, to kawał historii.
Ale to mi się światełko świeci i oczy.
No dobrze. Sierra Papa Alpha Kilo X-Ray. Gotowy do startu, jak mniemam.
W tylnym okienku.
No tak, pilot gotowy do startu, jak widać.
Ale ja tak
Ja! No tak. No będzie pięknie.
Ale żeby można było, wiesz, kolejkować go,
No to Achtung, wniemanie, attention, uwaga. Dobra, dobra. Jakoś podejrzanie cicho pracują silniki.
Pas połuje.
Tak, a no bo tu mamy kawałek pasa. Co prawda odladzanie było? Było odladzanie? Nie, ja się nie podejmuję. <laughs> Jeszcze by mi odladzarka zamarzła.
No zobaczymy, nie? O diabeł.
O, diabeł nerwowy trochę, jak widać.
To na razie prymujesz go.
Tak, no niestety barwy ochronne nad wyraz. Kurde, nie mam lupy w tej kamerze. To jest po prostu dramat.
Kurde, nie idzie.
No lata, panie.
Myślisz sobie przodu troszkę, tak? Coś się wepchnąć? Coś tam jest.
Nie wiem.
Znaczy serio, tak mi się wydaje, to co? Mi się dało.
Nie, nie jest źle.
Bo jeżeli wiesz, jeżeli jest trochę nerwowy, to faktycznie można by odrobinę przesunąć.
Mam nowe radio, nowy model, tylko chuja nie widzę! Optykę straci. No trudno.
Stoi.
Model, tylko chuja nie widzę!
Zaparowały ci te gogle.
No.
Rozumiem, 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 dobra.
To problem z optyką jest z nim.
No tak, no niestety. To idziemy. O, tam leży, tam.
Nie mów hop, nie jest, nie ma dramatu.
Nie ma dramatu. On się po prostu... A strefy zgniotu kontrolowanego sprawiły, że się zdemontował.
Śruba poszła tylko.
No.
No.
Nie taka tragedia.
I śmigło. I właśnie.
No śmigło, no klasyka, no. Nie, no luz. Nawet ma ochotę jeszcze tego.
Dobrze będzie. To kurwa, może faktycznie jest optycznie wredny przy tych warunkach.
Aptecznie będzie wredny przy każdych warunkach.
Dobra. Ech, trochę szkoda.
Będzie żył.
Nie, żył będzie.